Proszę Państwa, więc mamy jakby tutaj króciutki wniosek na temat spraw obecnych, czyli są to jakby wnioski pozytywne i negatywne odnośnie naszej rzeczywistości. Na pewno wzrósł tutaj poziom kontestacji społecznej, niezależnej z różnych środowisk, chociaż wiele jest pod wpływem, szczególnie tych młodzieżowych, pod wpływem żydowszczyzny, no ale to wiadomo, jak oni zawsze będą starali się to kanalizować w swoim kierunku. Bo niektóre to jakby te protesty, czy tam jakieś uwagi, to są takie, jakby wyjął je z podręczników szkół rabinackich, no, jak choćby ta żydokracja bezpośrednia teraz, co ją proponują. Ale najważniejsze, że się rusza. No proszę Państwa, no tutaj też są takie zarzuty, że szkoda mówić, że PRL to miała przestarzały przemysł. Jak ja, proszę Państwa, pamiętam, robiąc Amerykanów, no to jak zajechaliśmy do Żor, to systemy tam tych ciągnięcia rur tych PCW, no to były 13 ciągów, no to w samym Cincinnati chyba nie mieli tyle. Więc czy Huta Katowice, najnowocześniejsza w Europie, czy kopalnia Barbara doświadczalna, oczywiście po remoncie, bo ona najpierw była stara, ale komuna ją wyremontowała i stworzyła tam jedną z najnowocześniejszych kopalń. I szereg innych, no ja tu nie chcę mówić, bo proszę Państwa, no dobra, no tylko w łapciach chodziliśmy i nic nie umieliśmy. No teraz jest dopiero dobrobyt, no. No. No ale to nie o to chodzi, no to właśnie jak ja widzę, no tych śmierdzących przy śmietniku, no to to jest ten dobrobyt kapitalistyczny, no. I te likwidowane sklepy na osiedlach, że to wszystko po prostu życie umiera, bo rzemiosło wszystko, bo jest coraz mniej siły nabywczej, w związku z tym to się wszystko kurczy i tylko centra, no i pozostaje ta właśnie tylko, ja mówię, ta głowa tej żydomasońskiej, no taka jakby jest wieża Eiffla, że ona pęcznieje, pęcznieje i w końcu padnie, bo przerdzewieje, no i padnie pod nogi tej zdeterminowanej gawiedzi. No i tak będzie. No to jest ten moment i oni się przyznają. Właśnie to jest ta gwardia skamląca, tylko że może ona nie skamle jeszcze, ale ja to już jakby mówię, że ona już jest w zasadzie na tym poziomie. No bo tu chodzi tylko o przetrwanie pretorian tego systemu i oni sobie nie najlepiej z tym radzą, ale my jeszcze gorzej sobie z tym radzimy, bo no, robimy jakby wszystko, żeby to trwało jak najdłużej, zamiast to dorżnąć. No więc to zagrożenie ze strony też widać. Tu z jednej strony te ruchy kontestacyjne jeszcze one się nie rozwinęły tak, jak powinny, ale ważne, że już są, bo ja przez wiele lat po prostu ubolewałem nad tym, jak trudno jest poruszyć, jak im się to wszystko podoba, jak im się podobają ten blichtr na tych billboardach, te kredyty, prawda, za darmo i te inne rzeczy, że dopiero teraz jak ich już wyrzucają, jak ich dorzynają, tych przedsiębiorców, to ja mówię, jeszcze wam za mało, przepraszam za wyrażenie, dali w dupę, żeby zacząć myśleć. Oczywiście ja nie chcę krzywdy tych ludzi, ale proszę Państwa, no jeżeli ktoś cię kopia, ty ten but liżesz, no to, bo oni weszli w układy przy autostradach i myśleli, że Pana Boga chwycili za ten. Olewałeś wszystko, szedłeś na zysk. Nie było ci potrzebne nic. Państwo, ZUS, drugi człowiek, ten śmierdzący przy śmietniku. A dobrze, a teraz sam jesteś w tym, więc idź i się zagazuj. Tak, bo ja takie przypadki też widziałem. Idź z całą rodziną do garażu i się tam zagazuj, bo ja takie przypadki, jak mówię, widziałem już nawet dyrektora dużego, sporej takiej tutaj placówki z Polski, musiał wrócić do Stanów i tak skończył. Tak wygląda liberalny kapitalizm. Albo sobie weź, nie wiem, no. Sobie załóż takie towarzystwo pejsatej kompleksowej głupoty i liberalnej ciemnoty umysłowej imienia Korwina Mikkego, a honorowe miejsca w zarządzie daj Michalkiewiczowi, Balcerowiczowi i tym pacanom uważającym się za ekonomistów jak Sadowski, Olszewski, profesor, mówię o ekonomii Gomułka, nie mylić z Władysławem Gomułką, Rybiński, Kuczyński, Bugaj, no i ta cała hałastra opętująca umysły. No, żeby to was całkiem opętało. No bo wy nie rozumiecie, co się w Polsce dzieje. No. Oni potrafią bardzo wiele oczywiście, że w ciągu jednej nocy potrafią ci dać jakąś tam pomarańczową alternatywę w liczbie 100 tysięcy gdzieś rzucić, czy coś wybudować i tych wielkich namaszczonych, prawda, autorytetów, którzy cytują jakieś gówna neoliberalne, tak samo jak <laughs> podobne do tych w sukienkach, no. Bo ci z Biblią zniewolili i okradli z samodzielnego myślenia i godności cały świat. A ci z Centrum Smitha czy innego tam jakiegoś, nie wiem, patafiana to zdjęli się jeszcze z tych okradzionych odzienia, a nawet jeszcze perfidnie zrobili, bo oni sami z siebie to pozdejmowali i złożyli to na ołtarzu lichwy. No tak. Tak się dajecie, no to ciągnijcie to dalej, jeżeli wam to tak bardzo odpowiada ten kapitalizm i praca na swoim. No, bo jeżeli nie rozumiecie, że każda wartość, własność jest tak samo warta i tu jest kwestia tylko zaangażowania i to jest cała odpowiedź. I cała odpowiedź jest taka. Zabijają w tobie naturę ludzką, czyli to, co masz, czyli miłość i szacunek dla siebie i wszystkich ludzi, bo to masz, jak się urodzisz i nawet przed urodzeniem, tak? To jest pierwsza rzecz, którą ten system robi, i żeby cię pogonić w kierunku zysku.
No i druga to, żebyś był po prostu, <clears throat> żeby ten zysk zabił w tobie wszystko później. Poniżenie tych innych ludzi, żebyś tego nie widział. I tak masz działać, więc jesteś zatomizowany. I ty to popierasz, a człowiek odwrotnie powinien działać wspólnotowo i powinien szanować swój gatunek. I powinien szukać prawdy. No i to jest cała odpowiedź, jakie prawa powinny regulować życie społeczne. Dlatego nie jakiś tam <laughs> bzdurny dekalog, którym się to powtarza, czy gadające jakieś tam węże. Więc zrozum, że oni cię tak spętali właśnie tymi historiami. Odrzuć to, bo inaczej nic z ciebie nie będzie. Bo ty jesteś zatomizowany kompletnie. Właśnie to jest cały ich sukces. Divide et impera. I z geniuszy zrobisz zera. Bo ty, idąc do kościoła, to przeskakujesz na tą wspólnotowością, gdzie powinieneś mieć siłę i rozwój. Właśnie w tym, bo to jest absolutnie jakby podstawowa rzecz tożsamości człowieka. Działanie w grupie, w wspólnocie tej lokalnej. I w rodzinie, i w tym, to trzeba szanować. I o to dbać, i o to zabiegać. I później wypracujesz wszystko. A nie, no to się gazuj jak ten Goebbels z całą rodziną właśnie. Gdzieś tam w garażu. Bo oni są perfidni, to coraz więcej idą na noże, dlatego że to ja mówię, już system upada. Dlatego sądy i palestra szczególnie, to, które wzmacniają, bo oprócz tych innych czynników, jak mówiłem, kościoła, administracji i mediów, to jeszcze sądy i palestra do wycięcia, bo robią łamanie prawa na co dzień i to w perfidny sposób i trzymają za sobą. Porobili jakieś tam żydomasońskie układy, jakieś tam tajne kluby, zaprzysiężenia i ludzie, którzy powinni się temu sprzeciwiać, to jeżeli nawet nie działają dla nich, to przynajmniej są obojętni wobec tego, bo weszli do tych klubów. A ja tutaj daję odpowiedź na to, wypracowałem to wiele lat, proszę Państwa. Chociaż, bo mnie też skrzywdzono parę razy. I też odkryłem, jak działa ten system. I z drugiej strony odkryłem, jak oni są też prymitywni w tym wszystkim. I jak łatwo ich ograć. Więc ich się nie bójmy, bo jest nas dużo i potrafimy jakby się temu przeciwstawić i wylądować no, w czymś, co jest absolutnie dla nas jakby optymalne i naturalne. Dlatego ja te felietony to właśnie, ja je właśnie proponuję dla tych ludzi, no może nie odrzuconych, ale dla tych, którzy no już jakby nałykali się tego, już po prostu są trochę dalej, no nie dają się nabierać na te neoliberalne jakieś tam oszustwa i kłamstwa Kościoła, prawda, czy te fałszywe autorytety i widzą jasno pewne rzeczy.
A ja do tych właśnie, którzy byli nawet zagubieni, którzy popełnili samobójstwa, no do tych, no oni już, prawda, mnie nie słyszą, ale ja mówię do tej grupy, która w tym się mieści, proszę Państwa, bo to są ludzie szczerzy, na tym możemy oprzeć dopiero odbudowę. I dlatego ten system gromadny jest taki, że on będzie jakby czytelny, bo on będzie tutaj, na samym miejscu, tu będziesz analizował drugiego, tu będziesz z nim współpracował, tu będziesz wypracowywał swój poziom i tutaj dopiero będziesz w stanie kontrolować z tej pozycji czynniki wyższe, nawet tego sędzimira, co ja powiedziałem, ten Sąd Najwyższy. Więc ten nepotyzm wykorzenimy, bo ja mówię, to może być droga takiej typowej rewolucji, czyli dekapitacja właśnie tych, co ja mówię, że to rozwalanie tych łbów i tak dalej, do tego dojdzie, albo drugie to może być właśnie na zasadzie, jeżeli stworzymy ten system gromadny, to wtedy nasi wybrańcy będą wchodzili w te struktury jak gdyby no, nepotyczne, prawda, czyli opanowane przez żydostwo i będą ich kontrolować i będą na nich wymuszać działania prospołeczne, tak samo jak we Francji, no załóżmy, to jest jakiś tam żydomason Hollande, ale on musi realizować linię socjalistyczną, dobrą dla Francuzów. Mimo że załóżmy należy do tej międzynarodowej sitwy. No taka jest prawda. I my musimy to zrobić i my to odpowiedź mamy. Ja tutaj z głosów krytycznych do mojego opracowania, to nikt tak naprawdę tego opracowania jeszcze nie zna. Znikąd, bo nawet się czepiają, a że ja dywidendy nie uznaję. Ja dywidendy nie uznaję. Proszę sobie przeczytać, że ja daję cały projekt tego socjalizmu, znaczy projekt ten złożony w ONZ-cie, socjalizmu globalnego, który z tym będzie korelował. Bo co innego system gromadny wewnętrzny, a co innego konfederację danego państwa, co innego układ światowy i tak dalej, i tak dalej. I globalizacji się nie ma co bać, jeżeli to będzie 5 centrów, bo wiadomo, że z jednego miejsca to zawsze będzie możliwość degeneracji, prawda, danego systemu. Niekontrolowany system zawsze się degeneruje. No. Natomiast jeżeli będzie kontrolowany przez kilka czynników, ja to ciągle mówię i tak jakby mnie ludzie tu w ogóle nie słyszeli. No. Dlatego to wszystko naprawdę można bardzo szybko przejąć i od prostych rzeczy. Ja to ciągle nawołuję. No. Proszę Państwa, ja dobrze wiem, jaki jest stan świadomości, jak trudno jest zbudować wspólnotę lokalną, jakie to jest trudne. Przecież ten mój awatar nawet pokazuje, że na tych drzwiach, co ja tą gazetę próbowałem robić, no, że tutaj w bloku, gdzie mnie znają ponad 30 lat ludzie i się nikt nie garnie, żeby stworzyć tą wspólnotę, mimo to, że mamy opracowane wszystko, od tych struktur podstawowych, świąt, system szkolnictwa, system podatkowy, nawet te matronaty i te inne rzeczy ja proponuję, a to tak jak głową w łeb, w mur. Nikomu się nie chce tego przeczytać i zadać mi parę pytań odnośnie tego. No, ludzie tylko proponują, że ktoś tam jakiś opracował. Kto tam opracował? Co opracował?
Ja tutaj mam takich nawiedzonych, którzy mnie tutaj, prawda, to są takie drdymały mężów objawionych o poziomie ameby. Nic nie wie, a naucza. No. A taki <laughs> właśnie ignorant, że nie zajrzy do gotowca. To są naprawiacze, leniuchy, klikacie i właśnie to są takie cytanty. On <laughs> cytuje tam jakiegoś jednego głupka drugiego. I ci gówniarze się biorą za nauczanie mnie. No. Zgadza się, to są opracowania proste, ale one wymagają pracy, no bo proszę Państwa, tak jak przy pielęgnowaniu jakiejś rabatki, czy jakiejś tam działki warzywnej, czy coś, no ile to trzeba się nawyrywać, naschylać i tak dalej. I to po prostu no, trzeba mieć zapał do tego. Ale to jest prosta robota i później ta marcheweczka jest ładna czy coś, no, czy ten kwiatek, więc no to jest tak trudno mówić, że to wymaga niestety wysiłku, tak samo jak żeby być jakimś mistrzem sportowym, czy nawet nauczyć się języka, no ileż to trzeba tych nocy nie przespać jednak, żeby i poprzerabiać tych ćwiczeń. No takie proste rzeczy to są. No jak ty to chcesz samo, żeby się samo znalazło, tak jak teraz stajesz bezradny i płaczesz, że cię państwo oszukało, to jest a ty zwalczałeś. Właśnie państwo socjalistyczne, które było dla ciebie, które dla człowieka dawało wszystko, które był system świadczeń. To ty zwalczałeś i teraz czego chcesz, żeby to państwo działało tak jak tamto, było takie dobre jak tamto, a było chciwe jak największy zbrodniarz? No sam sobie przeczysz. Zachowujesz się zupełnie jak ten, który milioner, który jedzie do Las Vegas. On tam jedzie wygrać, on tam jedzie przegrać. Te światełka go kuszą i Żyd to tak wymyślił, że ty bardzo chętnie mu to największe dobra oddajesz. I taki jest system. Chcesz w nim tkwić? Odwracasz się ode mnie? Właśnie ja dlatego jestem dużo dalej od tych wszystkich projektów narodowych czy patriotycznych, czy temu podobnych i tego się nie rozumie. Ja nie mówię, możecie się ze mnie śmiać, czy tam z tego, co ja mówię na temat chipu. No taką no to większą krzywdę ci zrobi chyba ten rozrusznik serca, czy endoproteza niż to. No ale nie chcę się wypowiadać, bo bardzo trudno jest w ogóle trafić z najbardziej oczywistymi sprawami, natomiast z tymi banialukami, z tymi właśnie mitrami, z tymi przeistoczeniami, z tymi pierdołami takimi, no to najbardziej jest łatwo trafić, prawda? I okłamać.
No i właśnie oni mając takiego niezorganizowanego przeciwnika, to gnębią go. Dlatego, mimo to, że sami już wiedzą, że to już jest koniec, no to przyznają, przecież dobrze wiemy, że i Brzezińscy, i inni, prawda, przyznają się, że to jest koniec systemu, że to jest system niewydolny, że to musi upaść. No ale jak ty nie stawiasz siły, nie stawiasz warunków, nie mówisz im, no to jak oni cię mają nawet uszanować? Jak ty, wiedząc to, że nie tylko będziesz taką że nie tylko zbankrutujesz, tak jak ci przy tych autostradach, ale że przyszłe pokolenia są zadłużone przez tą lichwę, czyli przez ten fałszywy, wygenerowany dług w Banku Światowym, Międzynarodowym Funduszu Walutowym. I ty nie występujesz przeciwko temu i nikt mnie nie popiera, no to jak ma być? No weźcie sobie, po prostu odpowiedzcie na to, no. No to czego wy chcecie? No, <laughs> ja mówię, gwardia żydowszyzny skamle, a ty go głaszczesz, przytulasz i wyciągasz, zdejmujesz no, z siebie, czy tam wyciągasz z kieszeni ostatniego batonika i jemu dajesz, żeby dalej się nad tobą znęcał. No, no taka prawda jest. No.